Witam Was, z tej strony Hektor, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. W dzisiejszym odcinku informacje, co się zmieniło w gospodarstwie, nowe nabytki, no ogólnie no, informacje. Tak, dawno nie było filmów z L S A i się zmieniło tak, ja sobie tu grałem, pracowałem w polu, zrobiłem dość dużo, zrobiłem pieniążków. Yy, I jeszcze miałem, miałem problem z grą. Musiałem... Ogólnie zapis mi się zatrzymał, yy, zachował, tylko usunęły mi się wszystkie maszyny. I żeby to nadrobić, musiałem sobie zrobić, yy, powiększyć pieniążki i żeby to jakoś byście mieli to jeszcze jakoś poukładane z tymi maszynami, nie? I proszę teraz nie zwracać uwagi na tą pieniążki, co teraz macie, bo to jest chyba, to jest pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy, ale to, to na przyszłym odcinku już będzie normalnie. Normalnie wszystko zrobione. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, co się zmieniło. No to co? Zaczynamy. Po pierwsze tak, nie ma Ursusa dziewięćset dwanaście, sprzedałem go i kupiłem Ursusa dziewięćset czternaście. Nie ma Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć, mia-, dos-, y, miał remont i teraz to jest Ursus C trzysta sześćdziesiąt, zmieniła się jedynie kabina, lakier, naklejki. I z grubsza i ma jeszcze tura. Tutaj widzicie. Yy, sprzedałem facha, fara, kupiłem bizonka za pięćdziesiąt sześć. No, dobry kombajn. Jeszcze nim dużo nie robiłem, ale trudno. Tak, yy, postanowiłem, że będę robił jednak kostki, więc kupiłem prasę. Sprzedałem prasę Sipmę, kupiłem prasę i sprzedałem prasę Ursus, kupiłem prasę Fach, starą, ale do kostek, no i myślę, że jakoś będzie. W stodole jest sadzarka, to była, rozsiewacz nawodny, to nie wiem, czy tam był. <clears throat> Otworzę sobie drzwi i tak. Kupiłem tą oto przyczepę zamiast autosanki jednej. Te maszynki to były. Pług był, to było. Yy, mia-, to było. Sprzedałem rada, sprzedałem, miałem chyba trzy kultywatory, sprzedałem i kupiłem jeden Ursusa, y, A S trzydzieści trzy. Kupiłem taką przyczepę, autosankę. Mm, kupiłem W S-kę, to chyba było już. Nie, nie mówiłem, nie mówiłem, nie mówiłem. Idziemy jeszcze raz tutaj. <clears throat> Siewnik był, rozrzutnik był i kupiłem taką przyczepę do zbiórki kostek. To było. Kupiłem, nie, kupiłem. Zosta-, tutaj się nic nie zmienia, Anna i autosanki. Tak, to pole, tu by zawsze maszyny stały, ale tak pewnego czasu tu są, zaorałem to całe, maszyny, maszyny wszystkie przeniosłem tu. I tutaj jest To tu jest, tu jest ziemniaki sobie zasadziłem. Przegrodziłem to pole. Tu mam wapno. Sprzedałem to pole rzepaku. Yy, sprzedałem to pole. Dostałem hajsu troszeczkę. A to pole sobie zostawiłem. Kupiłem, sprzedałem tam, tamto pole. Całe pole zostało przedzielone. Mam taką dwie części. To jest mojego sąsiada, to jest moje. No i tyle, tak z grubsza można powiedzieć. Przeniesiemy sobie się teraz do Ursusa. Ursusik bardzo fajny. Miałem w tym odcinku zaczynać żniwa. Znowu żniwa, bo nic dokładnie jeszcze takiego różnego nie było. Ciągle są żniwa. No to trudno, niech będą te żniwa. Ale teraz będzie coś innego, będą żniwa rzepakowe, no to mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że znowu żniwa, ale trudno. Jest sezon, jest chyba, to jest siódmy odcinek i ciągle żniwa. Dwójkę sobie wbiję trochę. Dobrze, tu się coś zmieścimy. Idziemy na pole rzepaku. Zara, zaorałem łąkę tu przed domem, widzicie. Zamiast łąki jest teraz pole jęczmienia. Sorry, sorry, sorry. Oj, oj, oj. Wyjechałem mu. Się nie popisałem. No, dobrze. Ja mu nic nie zarysałem i w nic nie walłem, to szczerze powinienem jechać z wózkiem. Wóz, header na wózku, ale jakoś odczepiłem i no, nie chciało się go zakładać. Kupiłem również pole tu po lewej. Kilka pól innych jeszcze kupiłem. Ogólnie gospodarstwo się rozwinęło. Jest nowy kombajn, większy, ale za to straciłem jeden ciągnik. Ale myślę, że to Ursus dziewięćset czternaście nadrobi to. Żeby szybko przejechać, bo tu mam header szeroki. O. Widzę, że umówiłem się z sąsiadem, że ja będę, razem będziemy hodować krowy. Ja mu dostarczam, on będzie tam karmił wszystko. Ja mu dostarczać siano, słomę i kiszonkę. I tak. Yy, no. Będziemy taki układ mamy z sąsiadem.
I będziemy razem hodować krowy. Łącznie teraz razem mamy ich sto. Myślę, że to nam wypali. Tylko że jak nie. Mm, co jeszcze? No to tyle takich spraw informacyjnych. Trochę się na gospodarstwie zmieniły. Wyburzyłem silos na kiszonkę. Teraz będzie normalnie wysypywana. Na pryzmę będę ubijał poprzek, tak wszystko. A nie będzie już ścianek po bokach. Nie było to potrzebne, to jeszcze więcej miejsca zajmowało, ciężej tam się manewrowało. A tak to tam. Tego pola nie uprawiałem nigdy. Kupiłem je. Znaczy nigdy nie widzieliście, jak coś na nim robię. Postanowiłem, że będę też hodował trochę ziemniaków. Trochę więcej ich. Dokładnie. Razem z sąsiadem mamy krowy, a ziemniaki jeszcze będę sam uprawiał, sprzedawał je. Mało trochę tego rzepaku, ale będę na każdym odcinku będę coś nagrywał, ale yy, pracę, resztę pracy będę nagrywał po za odcinkiem. To jeśli było coś już różnego. Postarałem się ogarnąć trochę te początki i końce. Pilnuję się teraz czasowo. Jak tu teraz wymanewrować, tak żeby w nic nie uderzyć. Może się uda. Opuścimy sobie. Oj, jakieś krzaczory wleciały przez okno. Jak już mówiłem, w przyszłym odcinku już będzie normalna, normalne pieniądze i będę już grał realnie. Będę się bardzo starał, by to realnie wyglądało. Przyjedziemy sobie tutaj Ursusem. Jak będę miał daleko ciągniki, wiadomo, nie będę szedł na nogach po ciągnik. A jak będę gdzieś miał je blisko podwórka, to, no to będę szedł na nogach. Ale jak daleko, jak teraz, no to będę się teleportował. Bo to zajęłoby więcej czasu niż rozgrywka. Tu mam nadzieję, że już nic nie walnę. Trochę się na wsi zmieniło. Yy, została pobudowana trasa kolejowa. Dlatego też musiałem, jak już sprzedałem tamto pole, to już tamten właściciel jeszcze też musiał sprzedać, więc dokładnie ja na tym zarobiłem. Dostałem więcej niż powinienem. No ale ja tam pasuje.
Na polu sobie postawimy. Ten sąsiad, co z nim mam układ, to mieszka właśnie tam. Obok tego pola, co ja koszę. Już na polu własnym to niech może stać. Dobrze. Ruszajmy więc. Powoli będę się z wami żegnał. Do zobaczenia. Mm. Żegnam się z wami ja, Hektor. I widzimy się w następnym odcinku z L S a dwa tysiące trzynaście. A, krzaczory. Do zobaczenia. Siemano.